Jesteśmy chwilę po zawodach Vikersund. Jest, słuchajcie, lekki niedosyt. Tak sobie pomyślałem, że a może nagram ski jumping? Czemu nie? Z tego co pamiętam, to jestem na turnieju czterech skoczni. Tak jest, właśnie tak. Także dzisiaj sobie zagramy turniej czterech skoczni, dodamy jakąś gwiazdkę. Ale ja chcę... Gdzie to się robiło? Trening. Jak się trening robiło? Dobra. Lecimy z grubej rury. Przerwa była, ale to nie przeszkadza. Normalnie. Wskakujemy na podium tego turnieju. Wiatr jest w plecy. To nam nie przeszkodzi może. Z tego co pamiętam, w tym stroju trzeba oddać naprawdę dobre skoki, żeby tutaj coś działać i jest punka. To pokazuję nowy rekord skoczni, bo dopiero zacząłem skakać. Dobra. To są tylko kwalifikacje. Dodany wiatr, oczywiście bardzo dużo tego wiatru. 11 miejsce. 9 punktów straty. To nie jest tak dużo. Dobra. Lecimy. Wiatr w plecy. 92%, okej, okej. Tu trzeba naprawdę ładnie trafić. I teraz właśnie tak. I lecę przepięknie. To będzie ładny lot. 128 metrów. I właśnie o takie skoki nam chodzi tutaj. Tylko tak możemy ten turniej czterech skoczni wygrać. Jestem pierwszy jak na razie, 18,5, 17, tam jak było widać. I o 3 punkty od pierwszego miejsca jestem na trzecim miejscu. I wiatr pod narty delikatny, także tu będzie minimalne odjęcie, 97%, a można odlecieć. Trzymajcie kciuki, żeby się to udało i tutaj się pośpieszyłem za bardzo. Trzeba lecieć. Dobra, jest wylądowane, trudno. Zostawiajcie oczywiście łapki, subskrypcje, jak jeszcze tego nie robicie. Dajcie znać, czy chcecie więcej ski jumping, bo teraz jeszcze taka końcówka, Oberstdorf będą loty i Vikersund, także możemy sobie jeszcze Raw Air i zakończenie. Niestety szósty, a to się skończy dla nas ósmym miejscem, także ktoś jeszcze tam gdzieś za nas wypadł. To jest 23 punkty straty. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Tutaj niestety nie poszło po naszej myśli. Sprzęt, jak ktoś chce wiedzieć, to mam taki. No, nagrodę. Dobra, stawiam na środek. I... Okej, okej, najlepszy. Chyba najlepszy. Mamy 60 diamentów. To co, kupujemy coś. Narty jakie mamy?
Aha, bo to 30 trzeba. Czy ja mam sponsora? Mam sponsora podpisanego. Jeszcze na 6. Także chyba w tym momencie jeszcze nie mogę nic zrobić. Dobra, wyniki. No to widzieliśmy. Dobra. I lecimy. Gapa. Proszę. Nie możemy tak zepsuć drugiego skoku, kiedy jest wiatr pod narty. I tu jest delikatny wiatr pod narty, czyli to, co lubimy. Nie tak dużo punktów odjętych, a można polecieć. I pełne skupienie, żeby się właśnie wybić, a to dalej jest za wcześnie. Dobrze, że to są jeszcze kwalifikacje, tam strasznie na bok nas rzucało. Oczywiście nowy rekord, bo nie było tu skakane. Tak to nie może się skończyć. No i dobra. Oj, 30 miejsce. Właśnie o tym mówiłem. Że tak to się nie może skończyć. Dobra, wygląda na to, że to jest delikatny wiatr pod narty. I spróbujmy. Spróbujmy zrobić to, co najbardziej potrafimy. Tam dało się delikatniej, delikatnie lepiej, ładny. Wolałem wylądować 135. Myślę, że to będzie dobry wynik, dobry wynik. Wiadomo, dało się lepiej 17, 17,5. Nam się zaliczyły trzecie miejsce jak na razie. A skończymy na 9 i 19 punktów. Ajajaj. I teraz mamy mocny. Trzeba to wykorzystać. Słuchajcie, bo będzie ciężko, będzie ciężko wygrać. I trafione! Jest, udało się. Aj, znosiło mnie strasznie. Niestety, a mogło być kurde dalej. A nie poradziłem sobie z tym. Ajajajajaj. I 15 niestety. Dobra, prowadzimy i jak to się uda? I dziewiąte utrzymujemy. Aj, aj, aj. Strasznie dużo odjętych punktów. Dobra, lecimy z następnym. Tuż Innsbruck. Zobaczmy tą stratę, nie w trofea, tylko w wyniki. I turniej trzech skoczni to już jest maksymalne takie. Aj, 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 aj. Będzie ciężko, ale jeszcze walczę, jeszcze walczę, spokojnie. Znowu delikatny wiatr pod narty, a jednak w plecy. Okej. To musi być próba, żebym się po prostu wpasował w to, jak tu dobrze skakać. Troszkę mi się zapomniało, jak widzicie. Ciężko mi było tam wyrównać po tym.
I niestety nie było takiej odległości, jakbym chciał. Teraz tak samo. Ale to był wiatr. To jest 11. Właśnie takie przewagi by były dobre. Oj, oj, oj. Teraz wieje. Wieje potężnie. I skupienie. Żeby trafić. Niestety nie było trafienia. 129 metrów. I tu już głos trochę się obniża, bo to już jest niestety nie za dobry wynik. I to jest już 8. miejsce. A więc będzie daleko. 16 dopiero. Strata nie jest taka duża. Oj, mamy ten delikatny wiatr pod narty. 92, nie mogę trafić. Coś mi tam nie chce. A tutaj. Ajajaj! Widzicie? Jest ciężko i też lądowanie takie przy końcu mnie zaczęło znosić. Co nie dało takiego lądowania, jakbyśmy chcieli. Są szesnastki. Aj, próbuję tutaj zrobić wszystko. To jest 42 punkty straty. Kolejne punkty, które tracimy. Niestety. 9. miejsce dopiero. I ostatni konkurs Bischofshofen. No, szansa na zwycięstwo jest, ale nie wtedy, kiedy ja robię takie błędy, właśnie tak jak tutaj. No to nie są zbyt fajne błędy. Właśnie przez takie błędy, tu już to wybicie nie było takie najgorsze. I dało się w miarę polecieć. I które to nawet w kwalifikacjach to miejsce. Zobaczmy. I widzicie, te 11 przeklęte punktów cały czas, cały czas nie daje nam tego luzu. Dobra, mamy 100%. Może się obudzę. Ale wątpię. Żeby się dało tam powalczyć jakoś wysoko, może się uda zwyciężyć. Kto wie, dobrze. Wylądowane, tam jeszcze przeciągnąłem trochę ten skok. 133,5 metra. 17, niestety pierwszy i jest trzeci, 5 punktów. Widzicie, naprawdę się uda i jest ten wiatr. Ulubiony, delikatny. A czy ja tak odlecę? 140 metrów.
To może być bardzo trudne. Ojajajajaj! Było blisko, naprawdę było blisko. No, jest niedosyt, jest niedosyt i to jest trzecie dopiero. O, kończę na piątym i to jest znowu 20 punktów. Także ciężko to było coś ugrać więcej. Dobra. Kończymy oczywiście na 9. miejscu. Dzięki wszystkim. Piszcie, czy chcecie kolejny film. Siema!